Także witam tutaj w kolejnym odcinku i tutaj taka niespodziewana akcja, bo ponownie się w rzepaku. Znalazła się kolejna działka, blisko prawie 2 hektary, hektar, no coś tam, 70 czy coś koło tego i po prostu stwierdziłem, że nie, jednak ta działka jest lepsza. Taka widzicie, ziemia jest tutaj nawet pod trójkę może podchodzić. Szkoda tutaj zostawiać ją na rumianek. Na razie wychodzi na to, że rumianku nie będę siał. Może tylko w tym roku, może w ogóle zobaczymy. W każdym razie załatwiłem sobie nasiona i sieję. Tak samo tutaj Sherlocka jak na poprzedniej działce. Jedna ta sama odmiana, która najbardziej się u nas sprawdza. Mimo, tak jak mówię, populacji, wydaje się być najrozsądniejszym wyborem. No i tutaj jest ziemia już po orce, doprawiona talerzówką i miało już tutaj być wałowane, no a jednak znowu jedzie talerzówka z siewnikiem i siejemy rzepak. Tam te pazurki zostały poprawione, te zagarniacze, spawane takie kątowniki, żeby to wzmocnić, te mocowanie. No widzicie, teraz tutaj ziemia jest taka jaśniejsza, taka mozaika, z górek piąta klasa, dół trzecia może, a nawet. I teraz tutaj trochę pewna modyfikacja nastąpiła. Otóż okazuje się, że siewnik, mimo że ja do końca zaślepię tymi zapadkami przy aparatach tych wysiewających, to i tak te rolki wysiewające, one wyrzucają nasiona, czyli chodzenie i zamykanie na ścieżki to nie ma sensu i po prostu sieję tak jakby cały czas, nie robiąc ścieżek, tylko co piąty przejazd wracam na pusto, żeby zaznaczyć śladami, tak jak tam widać, gdzie jechać opryskiwaczem. Jest to najrozsądniejsze rozwiązanie, najszybciej to wychodzi, a później jak ja będę jeździł, wykonywał zabiegi ochrony roślin, czy nawet jeszcze będę posypywał nawóz dodatkowo, bo tylko tutaj zostało posiane polifoska, tylko została posiana polifoska szóstka w ilości 150 kg na hektar. Podejrzewam, że tutaj jej trzeba ze 300 kg co najmniej. No jesienią na pewno dorzucę ze stówę jeszcze tutaj, a później no to już wyjdzie w trakcie.
Aha, bo tutaj już... Dobra, czaję. Trzeba tak zrobić. Już tutaj się skończyły drzewa. I tam już będzie można poprzeczkę zrobić. No to zrobimy w ten sposób, że takie kółko przejadę. No tutaj trzeba będzie wykarczować te drzewa i zakończyć te kręcenie się pomiędzy tymi drzewami, gdyż nie ma to najmniejszego sensu, żadnego pożytku z tych drzew nie ma, a wręcz przeciwnie, trzeba, żeby obrobić je dookoła, to potrzeba dużo czasu i paliwa w ciągniku, a to nie jest tu potrzebne. Są do tego lepiej przystosowane działki, są takie działki, które można ewentualnie zalesić i tyle, a nie się bawić w ten sposób. No, tu sąsiad się na pewno nie pogniewa, że ja mu tu pojeździłem, w szczególności, że ostatnio mu tutaj pole zaorałem z drugiej tam części przy lesie. No i tutaj nasiona już dostałem tegoroczne i tegoroczne nasiona wymagają mniejszej normy wysiewu, więc zostało to zmniejszone na 3,3 kg. Tam już nie pamiętam, jak to z tą obsadą było, no ale coś 70 albo i 80 roślin na metr kwadratowy to na pewno będzie, bo to jest, mówię, populacja, nie hybryda. No tutaj przy tych drzewach to 4 razy trzeba poprzeczkę zrobić. Już postanowiłem, że cofnę, nie będę się tam zawracał. Taka ciekawostka, no zobaczyłem w komentarzach ostatnio, że uważacie, że jest ciszej, a tą modyfikacją, którą zrobiłem, że jest ciszej w kabinie, to jest po prostu pod kabinę włożenie maty dezynfekującej, tej takiej, co to się przed chlewnią wsadza, to taką zieloną z gąbką. Wsadziłem, żeby pompa była pod tym i tyle. To nic więcej, żadnych kombinacji nie robiłem, tam pokazywać nie ma co, bo to nie ma czym się tutaj chwalić. Natomiast można to lepiej jeszcze dopracować, ale tu już chyba ciągnik by musiał być po gwarancji, bo nie chcę w tym momencie ingerować w konstrukcję, czyli nie wiem, naklejać jakieś maty wygłuszające czy coś. Można tutaj te elementy blaszane, które są pod siedzeniem, okleić jakąś matą wygłuszającą specjalnie do tego przystosowaną i podejrzewam, że efekt będzie 3 razy lepszy niż teraz jest, a w tym momencie ja odczuwam, że już jest lepiej, ale też uważam, że nie jest to, co można jeszcze osiągnąć. O. Mały błąd. I teraz mamy. No i tutaj jest dokładnie tydzień po wykonaniu siewu na tamtej działce. Tyle, że tutaj było lepiej zaorane. No i zobaczymy, czy przyniesie to lepsze efekty. Lepiej ziemia jest spulchniona, może właśnie w drugą stronę, może wyciągnąłem na wierzch tutaj taką ziemię, która wcześniej nigdy nie była na wierzchu, tak zwaną martwicę. I teraz może być problem. No ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, tu taki na pusto przejazd, żeby zaznaczyć sobie, którędy opryskiwaczem jechać. A i teraz jeszcze taka ciekawostka. Zostało dołożone 100 kg obciążenia na przód, a ja mogę sobie śmiało teraz jeździć z rozłożonym siewnikiem tam na hydropaku i aż tak już przodu nie podrzuca. Także było to dobrym posunięcie, żeby założyć te obciążniki. Jeszcze jakby tam, wiecie, te 50 kg czy 100 się dołożyło, to na pewno by nie zaszkodziło, byłoby jeszcze lepiej. Ale już tak przodem nie suwa i na razie z tym nic nie będę robił, nic nie będę zmieniał. Zobaczcie, na 3 razy mogę się zawrócić, czyli tak, raz przyjechałem, teraz 2 do tyłu i 3 do przodu zakręcam i ciągnik mi skręca. Normalnie, tak jakbym nie miał tego siewnika uczepionego. No a co do wilgoci, no przez ostatni tydzień jest z nią trochę słabo, bo jak tamten rzepak siałem, to jeszcze fajnie było, bo spadło w tamtym tygodniu 30 litrów wody, więc to i tak jest dużo niż w niektórych innych regionach Polski, więc nie ma co narzekać, ale cieszyć się też nie ma z czego. No i nie muszę szukać przynajmniej jakichś, no i przynajmniej nie muszę szukać jakichś siewników do uprawy pasowej, żeby mieć lepsze wschody rzepaku, bo ten rzepak tutaj i w zupełności na pewno powychodzi. Chyba że znowu przyjdą jakieś afrykańskie upały i tak wysuszy glebę momentalnie. No ale to zobaczymy. Dobra. Sobie w ten sposób zawrócę.
No i co tu więcej nagrywać? To co chciałem, to powiedziałem. Z takich ważniejszych rzeczy to właśnie wszystko. No i nie ma co tu więcej przedłużać. No tyle w tym odcinku. Taka podpowiedź, że tylko taka mała zmiana. Czasami się tak może wydarzyć, że z dnia na dzień możemy podjąć taką decyzję, że a siejemy to, a nie siejemy tego. Z góry się czasami nie da tego zaplanować. Wpływają na to różne czynniki. Ale to tak gadać, aby gadać i nic nie powiedzieć konkretnego, to lepiej nic nie mówić, więc kończąc ten odcinek, żegnam się z wami, na razie wam i cześć.